<laughs> Maciek, nie ma bata, tym razem to na pewno się zesrasz.
No nie, no znowu. No i dobra, fajnie, tutaj generalnie jesteśmy załatwieni. Znaleźliśmy złoty klucz od razu. To ciekawe, czyli wybrałem akurat te z trzech drzwi, gdzie był złoty klucz na końcu. Może nie będę po tej krwi łaził. Ale pamiętajcie, że mamy też jeszcze inne srebrne drzwi. Zapiszemy się tu. Spróbujmy znaleźć inne srebrne. Tu są złote. No tak najłatwiej po prostu. Tu są brązowe. Tak najłatwiej po prostu będzie zapamiętać. Złote. Czy nie, tu były jedne srebrne tylko? Tu były zwykłe. Tu były zwykłe. Nie, tam były brązowe, ale za którymiś drzwiami znajdowały się jedne srebrne. Nie wiem, czy czasem to nie było tutaj. Znajdowały się gdzieś jeszcze jedne srebrne drzwi. Nie, to było lustro. I nie mieliśmy klucza, żeby tam pójść. A teraz mamy klucz. Więc poszukajmy. Boże święty, chodzę w kółko. O, tutaj zeszliśmy. Wow. Tu jest lustro tej dziewczynki. Zajebiście. Dobra, to czekajcie, to pójdziemy po tą dziewczynkę. Yuzu! Yuzu miała na imię, tak. Jest tutaj odbicie Yuzu. Dobra, to idziemy po nią. Słyszę jakieś kroki, chyba zapiszę tu grę. A już kroki już stały. Tu były. Wiem, tutaj nie było drzwi, tylko były takie te szpikulce, takie kraty wystawały po prostu spod ziemi. Nie dało się przejść. Teraz się da. Dobra, to zajebiście. To idziemy po Yuzu. Ale wydaje mi się, że gdzieś były srebrne drzwi. Znaczy tutaj było tylko... Nie. Aha! Serio, tu jest wejście? Te drzwi tutaj przez te kraty i tak dalej, tam było to wejście, widzieliśmy tego misia po drugiej stronie. To jest zupełnie w innym miejscu. Czekajcie, jeszcze zejdźmy na dół, bo mi się wydaje, że gdzieś były takie drzwi. Ale może mi się tylko wydawać. Tu dopiero nic nie widać. Nie, dobra, tutaj nie, tutaj to jest po prostu tylko ten ciemny korytarz, nic więcej. Im więcej znajdziesz luster tych ziomków, tym większa szansa na dobre zakończenie. Na to liczę, nie? Ja i wiecie, że ja lubię eksplorować, ja lubię maksować gry, więc jak najbardziej weźmiemy teraz Yuzu i zobaczymy jej wspomnienie. Ach, znalazłaś moje lustro, o super, Mishiro, co za odkrycie. Zaprowadź mnie tam, jeżeli pójdziemy razem, to nie będę taka przerażona. Dobrze. Okej, Yuzu jakby jest z nami teraz, tak?
Yuzu jest jakby cały czas z nami, chociaż jakby nie podróżuje za nami, ale jakby jest. O, jest już, dobra. Siema, Yuzu. Ty, a może Yuzu to jest siostra tego chłopaka, tego artysty niedoszłego, może tak być. Skoro ona tutaj... Wow, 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 kruki. Skoro ona tu popełniła, może wiecie, to nie jest na zasadzie tak, że oni tu siedzą... Znaczy ona mówiła, że tu siedzi bardzo długo, tak? Więc może ona tu siedzi rok, może siedzi 2 lata, nie wiemy. Dobra, idziemy. Zapiszmy jeszcze grę. To istotna elementa. No i jest, Yuzu. Widzi swoje odbicie. To prawda, to ja teraz jestem trochę nerwowa, tak, że tak nagle. Ale to moje wspomnienia, muszę je pamiętać. <laughs> Stir, <laughs> gapi się. No dobra. Tak, Krzysztof, to w większości tych RPG Makerowych gier jest kilka zakończeń tak naprawdę. Tylko no po prostu, znaczy to nie ma takiego ewidentnego po prostu, nie da się w ewidentny sposób przewidzieć, co wpłynie na to dobre, złe zakończenie, ale tak, są różne zakończenia. Aczkolwiek taki chyba mi najbardziej odpowiada, taki element mi najbardziej odpowiada, typu znajdź lustra tych pozostałych ziomków wszystkie, nie? To wtedy będziesz miał dobre zakończenie, to jest spoko. No ja go wolę, wiecie, tak jak mówię, sukcesywnie przeszukiwać wszystko. Dobra. Okej, czy to są wspomnienia Yuzu? Siedzi sobie w klasie. During break time I, Yuzu Hanasaki. A jak miał ten chłopak na nazwisko? On miał Hanasaki? Chociaż nie, a Yuzu to jest, to jest na odwrót, przecież Yuzu to chyba jest, chociaż chuj wie, jak oni to zapisali. Nie, no Yuzu brzmi jak imię, nie? Raczej tak. Nie wiem, jak ten chłopak się nazywał, ten malarz. Dobra, czyli podczas jakiejś tam przerwy Yuzu Hanasaki. A, przerwy w szkole, myślałem, że takiej świątecznej czy coś. Przerwy w lekcjach. Siedziała sobie na krześle i wzdychała. Trzynastolatka. Co? Are seen as audacious, but they still... Audacious? Co to kurwa znaczy? To jest coś z dźwiękiem po prostu, wydawaniem dźwięku. Może chodzi o hałaśliwa, że trzynastolatki są hałaśliwe. Może tak być. Zobaczymy sobie. Co to znaczy audacious? Słownik! Dobrze, że powinien mieć słownik odpalony na telefonie.
Śmiały, zuchwały. Okej, to dopiero dziwne tłumaczenie. Okej. Czyli trzynastolatkowie, trzynastolatków wyobrażam sobie jako właśnie takich śmiałych, ale tak naprawdę nadal mają problemy i wewnętrzne konflikty. Iluro, już ci odpowiadam co do tych zdań, co do tych gier, które wymieniasz, w Ib graliśmy. Graliśmy właśnie na streamie, to też jest Ib, to była właśnie gra, którą Saskia zaproponowała, także jest na kanale Ib, a w Mad Fathera ani Witch House'a nie grałem. No na razie sobie lecimy po prostu po kolei, takie co jakiś czas w coś gramy. Tak, więc mają te właśnie problemy i tak dalej. Hanasaki! O, co jest? Day duty diary, it's your turn today. Okej, to jest jakiś szkolny obowiązek, nie wiem, z czym związany, że jest teraz, dzisiaj jest kolej Mishiro, w ogóle strasznie fajne włosy. Znaczy jest albinoska, czerwone oczy, białe włosy, ale ładnie to wygląda. No, że jest dzisiaj tura, kolej właśnie Yuzu, więc nauczyciel, ale nie wiem, o co chodzi. Tak, to prawda, dzięki bardzo Utsuro. Tak, to wszystko. Ach. Okej, po raz kolejny nie mogliśmy dłużej rozmawiać, chociaż bardzo chciałam jakby z nią, chciała z nią mieć lepszy kontakt, więcej rozmawiać. Ja, Yuzu Hanasaki, was captivated by Utsuro. W sensie captivated. Ja sobie będę sprawdzał na bieżąco. Captivated. To jest najgorsze, jak coś nam się kojarzy, jak to mówią, wiemy, że dzwoni, ale nie wiadomo, w którym kościele. Urzeczony, zauroczony, no właśnie. Captivated to jest no, to capture, nie? To jest chwycić, złapać coś, nie? Czyli ona była złapana przez Utsuro, ale w takim, wiecie, takim kontekście, czyli była zauroczona Utsuro. A czy może po prostu zauroczona pod tym względem, że po prostu ją lubiła i wydawała się miłą osobą, czy była, nie wiem, ładna na przykład, tak jak ja zwróciłem na to uwagę, no nieważne. Była inna niż reszta nie studentów, tylko uczniów. Dziewczyna kilku słów z tajemniczym powietrzem. Mysterious air, long eyelashes, always looking tired. A że miała tak długie rzęsy. Tajemnicza mysterious air to nie chodzi o tajemnicze powietrze, tylko o tajemniczą atmosferę. No, zawsze wyglądała na zmęczoną. Jej skóra i włosy były białe jak śnieg.
To była odmiana albinizmu. Dobrze powiedziałem, że jest albinoską. Na początku pomyślałem, że chciałem być po prostu jej przyjaciółką. Ale szybko zrozumiałem, że wcale nie o to chodziło. He, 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 he. Nawet jeżeli to była jak miłość do zwierzaka, ale czy tam puppy love, no, takie, no tak jak taka powiedzmy platoniczna miłość, to na pewno była miłość do niej. To dziwne, nieprawdaż? But I was troubled, ale miałem kłopot. Kochałem ją, ale w tym samym czasie odwodziłam się od myśli, od pomysłu kochania innej dziewczyny. No tak, no bo miała 13 lat i stwierdziła, że dziewczyna jest fajna i super i chyba ją kocha, ale z drugiej strony, no jak to, no przecież dziewczyna dziewczynę, chłopak, dziewczyna, zdrowa polska rodzina, tak? Nie, no oczywiście są żarty, ale tak, że nie mogła się pogodzić z taką myślą, więc chciała być po prostu bardziej się z nią zaprzyjaźnić. Nie jako kochanek, ale jako dobry przyjaciel. Okej. No to poznaliśmy jej słodką tajemnicę. Nie no, urocze, według mnie urocze. Na pewno bardziej urocze niż ten kuźwa gość, który tam był posądzany o to, że mu się kuźwa dzieci podobają. Paniec, o, trzy kropki, trzy kropki, no to żeśmy pogadali. Ahaha, teraz pamiętam. Tak, to prawda. To moje wspomnienia z tego, jak miałem 13 lat, wszystko w porządku. Ty też to widziałaś, prawda, Mishiro? <laughs> Trochę jestem zawstydzona. To wolny kraj. <laughs> Dzięki. Czy nie zbijesz lustra? Zbicie dlaczego? Oczywiście nie chciałabym, żeby każdy to widział. But I need to be with them to look inside. Nie rozumiem tej kwestii. Chciałem, że każdy widział, ale... Nie, może chodzi o to, że jakby chciała wrócić do tych wspomnień jeszcze raz. Prawdopodobnie dobrze jest ich nie rozbijać. A Mishiro oczywiście... Lulz. Ale faza, jak można nie rozbijać luster, nie? Dzięki Mishiro, to dzięki tobie. W końcu pamiętam coś o sobie. Ha! Nie czuję, jak rymuję. Teraz wracajmy. Powiedz mi, jeżeli znajdziesz coś jeszcze. Tak, dokładnie. Mogeko Castle, gra kropek. Tam były tylko kropki.
Dobra, to tak, tu mamy złote drzwi. Spróbuję jeszcze znaleźć, tak mi się wydaje, ale tutaj już dobyliśmy wszędzie. Tak mi się wydaje, że jeszcze gdzieś były srebrne drzwi. Nie wiem, czy jest Saskia, czy nie ma Saski. Wydaje mi się, że poszła. Nie, mam tylko listę przewiniętą. A, dobra, bo właśnie listę sobie ludzi na streamie miałem przewiniętą w dół i nie widziałem w ogóle żadnych. Myślałem, że tylko Timo jest jako sub, a widzę, że jest pełno osób. Dobra. W sensie z subów i z moderatorów o to chodzi. Dobra. Jakbym mogła iść? No nie wiem, no wiesz. O, dobra, tutaj było to wejście. No właśnie, tutaj tak jak mówiłem, jest to wejście. Nie wiem, no EMOLA poszła, bo miała ograniczony czas. No wiem, że studenci nie mają ograniczonego czasu, no naprawdę, no ale jednak, dobra, szukamy dalej. Więc pytanie do ciebie, Saskia, czy pamiętasz może z ostatniego razu, czy były tutaj gdzieś te? Czy były tutaj jeszcze jedne srebrne drzwi? Bo mi się przypomina, że gdzieś były, ale nie mogłem oczywiście do nich pójść, no tu jest rozbite. <laughs> I tu egzamin wyjebane gra ciekawsza. No, ja dzisiaj miałem egzamin, ostatni egzamin, ale to pewnie widziałeś film. Ostatni egzamin ever, ever. To dobrze kumpel powiedział, jak zdaliśmy ten egzamin i nas się wykładowca pyta, mówi, no dam wam, o super, cieszymy się bardzo, to już ostatni naprawdę egzamin, bo tam, o, tylko trójkę panowie dostajecie, no ale ten, mogło być lepiej. Ja mówię, nie, spoko, spoko, jest okej, jest git. A on, no, ale mogło być lepiej. No a my, nie, wie pan, ostatni egzamin tutaj to naprawdę tak, a co jak tam wybieracie się na tego, na magisterkę? I tak zawisło pytanie w powietrzu, tak, no, wie pan, no ja jeszcze, znaczy ja na pewno nie w tym momencie się nie wybieram, może kiedyś, na razie na pewno nie. No, <laughs> wyszliśmy od tego wykładowcy, <laughs> a kumpel do mnie, na magisterkę, jasne, nigdy kurwa w życiu. <laughs> Nigdy więcej. Czekajcie, gdzieś tu na pewno są srebrne drzwi. Ja je znajdę. To mówiłem ja, hunta. Tu są jakieś drzwi. Ha! Jestem genialny. Znalazłem srebrne drzwi. Wiedziałem, że ja wiedziałem, że tak będzie. Pokój jest ciemny, a twoja latarnia słaba. W sensie, że ogień w latarence jest słaby i nie wydaje się, żebym mógł oświetlić ten pokój adekwatnie, czyli dobrze oświetlić. Aha, nie mogę nawet odpalić. Myślałem, że wiecie, będę miał takie słabe światełko i będę musiał tym chodzić, ale nie. Nie da się odpalić światła, ale warto zapamiętać, że tutaj jest właśnie do tego Saba, zostaw, zostaw! Co za pies. Ona ściąga wszystkie rzeczy z grzejnika. Warto pamiętać, że jest tam właśnie jeszcze jeden pokój. Dobra. Mamy złoty klucz, ale w tym pokoju srebrnym... A, byliśmy tu.
To chyba były jedyne srebrne drzwi, nie? Czyli tam na razie nie wejdziemy. Tu mamy złote, tu mamy brązowe, tu mamy złote. Dobra, teraz wy decydujecie, w lewo czy w prawo? Bo my jedne złote w lewo, jedne złote w prawo. Zdecydujcie. Dobra, jest jeszcze jeden głos w prawo, no w każdym razie Saskia potwierdziła, że... Znaczy inaczej, w prawo wygrało, żeby nie było, że nie ma demokracji, że nie liczy się z czatem. Nie, w prawo wygrało, natomiast Saskia potwierdziła, że możemy iść w prawo, bo tutaj normalnie są tegesy jakieś tam. Bo ogólnie Saskia cały czas siedzi właśnie z instrukcją do tej gry. Jakbym coś spierdzielił, to będzie mówić. Oh shit! Znowu się coś rozbiło. Czemu zawsze się coś rozbija? Są jakieś hełmy. Te się połamały. Same z siebie się połamały. Tutaj zapiszemy grę. Dobra. Góra, lewo, dół. No, pójdziemy do góry na początek. Jest tu ciemno i moja latarnia gówno da. No to pójdziemy w dół. A dziwo się da. Oh shit! Dobra, znowu coś mnie goni. Jakiś bobo. To nie była ta statua, to nie chodziło, że to jest ta statua, co była przy tych tajemnicach. Dobra, spróbujemy w takim razie w prawo najpierw. Bo tamten gnojek tam łazi. Dobra, mamy kolejnego tego. Musimy go jakoś przesunąć, tak? Co mamy tu? W środku tego regału jest nienaturalna dziura pomiędzy książkami. Coś możemy tam umieścić. Albo włożyć. Włóżmy tam latarnię. To młotek. Nóż. Zabijmy tą dziurę. Nie. W sumie, ej, ale nie, dobre, bo dziurę się zabija dechą na przykład, nie? Zobaczymy, co tutaj jest napisane. Co? Respect your predecessors. Predecessors. Co to kurwa znaczy? No to znaczy respektuj, szanuj swoich poprzedników? Coś takiego. Sprawdzimy. Naprawdę ze słownikiem będę siedział na tych kurwa streamach. Wyjścia nie ma. Pre, D, C, S, S, O, R, S. Czekaj, bo to jakaś reklama mi kurwa. A nie, cookies. Potwierdź cookies. Przodkowie. Aha. To dobrze mówiłem. No, poprzedników, tak? Przodków akurat w tym. <laughs> Tak, ankietę wyłączę już, dobrze. Ogólnie jak znikam, bo widzicie, że znika grafika i znika moja kamera. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale to się dzieje w momencie, kiedy się alt-tabuje z gry. Bez sensu. Ja nie rozumiem. Znaczy, bo gra jest jakby sfullscreenowana i zaltabowana, nie? Dobra, czyli szanuj swoich przodków. No jasne, oczywiście. Dobra, tu mamy chyba jakieś schody w górę, w dół. Are you fucking kidding me? No nie. To są jakieś połamane schody. I z połamanych schodów jesteśmy w innym miejscu. It's now here, my. Jest teraz tutaj. No to jest nie, swoich tych przodków szanuj. A, czyli jak przez złamane schody przejdziemy. Aha, i tutaj pewnie. A nie. A, tak, przecież idziemy w kółko, tak? Tak, ale przez złamane schody jak przejdziemy, to coś się chyba zmieni, nie? Krew była! O kurwa. What do I? I wasn't there either. Okej, to się zaczyna robić dziwne. Jak ja nie lubię tego typu po prostu. Rozumiem tak, jak przejdę jakimiś schodami, które są dobre, bo są dobre w górę, dobre w dół i złe w dół. W sensie jest takie jakby połamane czy brudne. Widzę, że jak jestem z dobrymi schodami przejdę, to zawsze mam szanuj swoich przodków, czyli to mi nic nie daje. Jak przejdę przez te drzwi, to też mi to nic nie daje. Mam to samo, ale jak przejdę złymi schodami, to coś się zmienia. I teraz jak przejdę tymi drzwiami, to też się coś zmienia. Nie, zjebałem. Wróćmy. A, i wrócę i bez tak. Oh shit. Aha, no właśnie, bo ja tak nie wiedziałem, jak to przeczytać. Przeczytałem now i here, to jest nowhere, tak? Przestawiłem, źle skleiłem literki. Nowhere, tak, nigdzie, dokładnie. Okej, czyli to trzeba zrobić tak, żeby na tabliczkach się coś zmieniało. It's nowhere, my. Albo my. Czyli nie ma tego nigdzie, moje. Co ja? To spróbujmy teraz do góry. Tu też mnie nie było, ale tu jest krew. Umarłem. Umarłem, szkoda. Nie wiem w ogóle, o co tam chodzi. Idź po śladach krwi. No, dzięki Saskia, poszedłem po śladach krwi i co? Zginąłem. Ale coś w tym jest, nie?
Tu są ślady krwi. Tu nie ma więcej śladów. Musimy przejść teraz tu. Kurde, wróciliśmy. Nie ma tutaj, kurczę, nic specjalnego. Tu są ślady. A może wrócić? Nie, wróciliśmy do początku. Tak nie może być. No jest w tym, oczywiście jest w tym jakaś logika, ale... No tutaj na pierwsze dwa kroki wiem. Teraz nie wiem, gdzie iść, szczerze mówiąc. Może do góry. No a jak pójdę do góry, to tu mam krew, a tam zginę, więc pójdziemy tu. Kurde. Wiem, jak doprowadzić do tego, żeby mieć te full krwi, tylko że wtedy po prostu umieramy i to nie jest zbyt dobre. Krew! The last <laughs> bloody door is a trap. It's a trap! No wiem, no to właśnie umiem dojść do tego, żeby mieć, tylko że wtedy co? It's a trap! Spróbujemy jeszcze raz. Nie, bo fajnie byłoby wykminić, gdzie wtedy trzeba iść. Czyli tak, na pewno nie tam do tych, nie? Teraz tu w górę. It's a trap! No to spróbujemy tu. Kurde, wróciliśmy do początku. No to jeszcze raz. I potem jest wejść niebieską książkę. No to kuźwa, widzę, że kurczę, kompletny ten poradnik, nie? <laughs> Ktoś chyba czegoś zapomniał dopisać. Czekajcie, teraz tak. The cracks bottom right stairs, right door, top middle stairs, tak. I później jest back down the bottom right. Aha, czyli musimy wrócić się. O tym nie pomyśleliście. A, musimy się wrócić, musieliśmy się. Znaczy tak podejrzewałem właśnie, ale okej. Ale nie zdążyłem tego zrobić, ale przeczytałem teraz solucję i faktycznie. Bo nie chciałem, wiesz, przeczytać sobie całej instrukcji, bo to tak... A i tak przeczytałem, no nieważne. Czyli mamy niebieską książkę, umieścimy ją tutaj. A, szlag by cię trafił.
Nie myślałem, że on ruszy. Myślałem, że się po prostu przesunie albo zginie ten posąg, a on się ruszy. Dobra, ale przynajmniej wiemy, jak teraz iść. Czyli jeszcze raz. Przechodzimy tędy. Najpierw tak, połamane schody. Później idziemy za krwią w prawo. Później idziemy połamanymi schodami do góry i w dół. I bierzemy niebieską książkę. Ciach. Mamy. Teraz wracamy. Wystarczy przejść tu. Teraz pójdziemy tu. Żeby nie robić tego po raz tysięczny. Zapiszemy grę. Wrócimy tu. Włożymy niebieską nóż. Wyjdziemy. Jak wrócimy, powinno być załatwione. Jej! Hurra, hurra, hurra! Okej, przeszliśmy. Tutaj widzę, kiedyś były chyba jakieś kolce. O, tutaj na przykład są. Tutaj były, ale ich nie ma. No i w chuj. Okej, tu są jakieś kurde izolatki w ogóle. I martwi mnie to, co tam jest, bo... No właśnie. Jest sztaba złota, ale trzeba było stać na tym miejscu. Tak się wystraszyłem, że wiesz, wiecie, że wypadną te kolce, a po prostu trzeba było tam stać. Tak naprawdę. Trzeba było tak naprawdę tam stać i użyć tej dźwigni i wycofać się w drugą stronę. No ale to jest takie ryzyk fizyk. Nigdy nie wiemy, co wymyślił nam ten, który stworzył grę, tak? Dobra, przeszukajmy tak do końca, bo tutaj okej, wiem, że się zablokuje. Tu jest jeszcze coś. Tu są jakieś nagrobki. <gasps> Tu są nagrobki! I tu jest nasz nagrobek, Mishiro Usui, martwa. Mishiro Usui zmarła. Tutaj leży Mishiro Usui. Aha, to są wszystko nasze nagrobki. Oczy Usui Mishiro nigdy się już więcej nie otworzą. Mishiro Usui więcej nie przemówi. Ja pierdolę, ale faza! Myślałem, że wiecie, że poznamy na przykład wszystkie postacie, które tu będą. Także to będzie Yuzu, był ten, będzie ten taki domniemany pedofil i że będzie tam jeszcze... Będzie tam jeszcze jakieś następne postacie, ale chyba nie, chyba będą tylko ci w dwójkę, tak? Tak. Ciąg za dźwignię, krąg. Okej, coś tam się gdzieś otworzyło. No właśnie. I otworzyło nam się tutaj. A tutaj mamy starą książkę, która leży na biurku. Weźmy ją. Okej, ciekawe. Po szybkim przestudiowaniu księgi okazuje się, że jest to instrukcja używania lampy.
Zajebiście. Aha, Mishiro nauczyła się, jak wzmocnić płomień swojej słabej latarni. Super. Nie wiem, ile Mishiro ma lat. Ale no kuźwa, tam na tej latarni jest tylko takie pokrętełko. <laughs> Nic więcej. I do tego potrzebna nam była instrukcja obsługi tej cholernej latarni, że trzeba przekręcić pokrętło, żeby mieć większy ogień, żeby mieć więcej światła. Co za bezsens <laughs> jakiś. Dobra, ale mamy latarnię. Jest nieźle. Mamy już latarnię, więc będziemy mogli wchodzić do ciemnych pomieszczeń. Trzeba będzie się tam wrócić też w jedno miejsce, ale dzięki temu możemy tutaj... Aha. Aha, jeszcze muszę po prostu pewnie użyć tego. No i teraz podkręciłem latarnię. Nie? O co tu chodzi? No, musimy podkręcić ten, no ale jak to mam zrobić? Nie mam pojęcia, jak mam to zrobić. Przepraszam. Może ona jest upośledzona, ty ją hejcisz. Idź w dół, nie w górę. Aha, to może trzeba dodać jakiegoś paliwa czy coś tam, wiecie, do tej latarni. Czy jeszcze nie mogę? Znaczy mam instrukcję i wiem, jak to zrobić, ale jeszcze... Ale ja tak jeszcze nie mogę.